Automaty i klimatyzacja. Zofia, przyjaciółka Elżbiety. W ogóle to nie wyobrażam sobie kupowania samochodu, który nie ma klimatyzacji. Także automatyczna skrzynia biegów dla eleganckiej kobiety jest wręcz nieodzowna. Jak można w dzisiejszych czasach nie wymagać tak podstawowego wyposażenia? Gdy tylko wchodzę do jakiegoś salonu lub garażu samochodowego, od samego progu mówię: proszę mi pokazać wszystkie samochody z klimatyzacją. Pani Zosiu, wiem, że ma Pani szczególne doświadczenia motoryzacyjne, trochę inne niż większość obywateli naszego kraju. Proszę coś o tym opowiedzieć. Ależ proszę bardzo. Najpierw proszę, niech się pan poczęstuje herbatą i tym jednym małym herbatnikiem. Niestety nie mam w tej chwili w domu więcej słodyczy. O, dziękuję bardzo. Jest pani niezwykle uprzejma. A ten jedyny herbatnik jest niezwykle smaczny i bardzo słodki. Zatem już panu opowiadam. Gdy wiele lat temu, jeszcze za czasów PRL-u, przyjeżdżałam na krótki pobyt do kraju, zawsze starałam się tu jeździć komfortowym samochodem na miarę moich potrzeb. Szczególnie miło wspominam BMW, które kupiłam przypadkiem w drodze na zakupy do jakiegoś niemieckiego marketu. Nie miałam wystarczającej ilości toreb, trochę absorbowały mnie dzieci, więc nieopodal sklepu po prostu wstąpiłam do jakiegoś garażu, aby kupić samochód, którym zawiozę zakupy do domu. No i wybrałam ogromne niebieskie BMW. Nie interesowało mnie nic innego, jak tylko działająca klimatyzacja, duży bagażnik i automatyczna skrzynia biegów. To, że w tym samochodzie było 6 albo 8 cylindrów i palił benzynę jak smok, wcale mnie nie interesowało. Ważny był przede wszystkim komfort podróżowania. Czy znajomi pochwalili ten wybór? Zazwyczaj, gdy przyjeżdżałam do kraju, przyjaciółki i zwłaszcza ich mężowie byli zawsze zadziwieni moimi wyborami. W kraju, w którym brakowało paliwa, w którym ludzie oszczędzali latami, by kupić teoretycznie tani i oszczędny w eksploatacji samochód, moje zakupy zdumiewały. I po co im była ta cała oszczędność? Jeździli w ciasnych, maleńkich samochodzikach, marząc o małym mieszkaniu. To było bardzo żałosne. Ja sobie niczego nie odmawiałam, no ale w końcu mieszkałam za granicą, więc tam zarabiane pieniądze były w Polsce sporą fortuną. A co na to mówiła najbliższa rodzina? Mój ojciec myślał i postępował podobnie jak większość Polaków. Tak samo ciągle oszczędzał, kupował tanie pojazdy, I podobnie jak wielu innych ludzi, sam je reperował. Pewnego razu poprosił mnie o kupienie dobrego lakieru, bo postanowił samodzielnie pomalować starego Moskwicza. Tak więc, będąc w Londynie, wybrałam dla niego wspaniały, złoty, metaliczny lakier. Moja serdeczna przyjaciółka, bardzo niewielkiej postury, która akurat odwiedziła mnie w Anglii, dźwigała potem 15-kilogramową puszkę farby po wielu terminalach lotniczych. Tak się poświęciła, a co zrobił mój ojciec? Pomalował złotą farbą podwozie samochodu. Gdy potem wjeżdżał na kanał w celu dokonania badań technicznych lub dokonania przeglądów albo napraw, mechanicy głośno lub po cichu wyrażali swoje rozbawienie. Złota metaliczna podłoga. Tego się nie spodziewali. No dobrze, rozumiem już mniej więcej pani preferencje oraz styl życia. Proszę zatem teraz opowiedzieć, w jaki sposób zetknęła się pani z bohaterem tego reportażu i jak ta znajomość wpłynęła na motoryzacyjne wydarzenia w pani rodzinie. Okej. Zdzisław jest mężem jednej z moich najlepszych przyjaciółek. Pierwszy raz spotkałam go w latach 80. Był wówczas bardzo cichym, skromnym i chyba trochę zakompleksionym człowiekiem. Już wówczas w pewien sposób przydawał mi się w przypadku problemów motoryzacyjnych i komputerowych. Gdy kiedyś sprowadziłam z Niemiec Mercedesa, potrafił go uruchomić, pomimo bardzo wyładowanego akumulatora. Przy okazji zniszczył linkę holowniczą i naderwał coś w zawieszeniu Moskwicza mojego ojca, ale wybaczyliśmy mu to. Mercedes ożył. A później, czy miała pani jakieś przygody motoryzacyjne w jakiś sposób związane z osobą Zdzisława? Raczej nie, może pośrednio. Kiedyś kupiłam w pewnym kraju arabskim nowiutkiego Fiata Tipo i sprowadziłam go do Niemiec, potem do Polski. To był bardzo nietypowo wyposażony samochód. Posiadał bardzo mocny silnik turbo, miał przyciemniane szyby, automatyczną klimatyzację i, o ile pamiętam, nie posiadał ogrzewania. No cóż, była to wersja na kraj pustynny i bardzo gorący. I proszę sobie wyobrazić, że w Warszawie skradziono go ze strzeżonego parkingu. Widziałam na własne oczy wyjeżdżających z parkingu złodziei i zatrzymałam przypadkowo przejeżdżający radiowóz milicji, pokazując uciekający samochód. Milicjanci ze stoickim spokojem odpowiedzieli mi, że mam pojechać na komisariat i tam złożyć doniesienie. To bardzo przykre. Czy odzyskała pani samochód? Nie, ale na szczęście był ubezpieczony w Niemczech. To właśnie Zdzisław wówczas poradził mi, aby jak najszybciej uzyskać odszkodowanie w Niemczech. Otrzymałam odszkodowanie przewyższające prawie dwukrotnie wartość tego Fiata.
Jak to jest możliwe? Już wyjaśniam. Kupiłam go w kraju, w którym nie ma podatków, akcyz i temu podobnych wymysłów i obciążeń. Dlatego samochód kosztował mnie o połowę taniej niż w Europie. Natomiast solidna niemiecka firma ubezpieczeniowa wypłaciła mi odszkodowanie według cen z własnego rynku. Co pani zrobiła z tym odszkodowaniem? Kupiłam wielkie BMW, które z kolei przetransportowałam do kraju arabskiego, w którym rezyduję od wielu lat. Byłam z niego bardzo zadowolona. Wytrzymał tam 20 lat bez żadnych poważniejszych napraw. Czy w końcu udało się pani kupić wymarzony samochód? Wymarzony? Chyba takiego jeszcze nie kupiłam. Podobają mi się kabriolety, bo można w nich wyglądać bardzo kobieco i seksownie. Często pożyczałam takie samochody, będąc na wakacjach. To było przyjemne uczucie powoli sunąć, powoli sunąć nadmorskimi promenadami Wysp Kanaryjskich, serpentynami Toskanii, czy nawet ulicami Londynu, gdy wiatr lekko rozwiewał włosy pod wielkim kapeluszem. Lubiłam też pozować do zdjęć, opierając swoje niewątpliwie zgrabne nogi o ramkę przedniej szyby. To w takim razie jakim samochodem pani dziś jeździ w Polsce? Przez 15 lat miałam Opel Aster Kombi z najmocniejszym silnikiem i maksymalnie wyposażonego. Niestety ząb czasu oraz niefrasobliwość moich dzieci zniszczyły go do tego stopnia, że musiałam się go pozbyć. Ząb czasu to korozja, a niefrasobliwość dzieci to kilkukrotne zniszczenie silnika. Koszty były straszne, przekraczające dwukrotnie wartość tego samochodu. No ale przyzwyczaiłam się do niego, bowiem w trasie spełniał wszystkie moje wymagania. Zjeździłam nim pół Europy, głównie południowej, i przewoziłam nim duże ilości bagażu. Teraz jeżdżę trochę nietypowym Oplem Signa. To potężna limuzyna z oszczędnym silnikiem diesla, nawigacją i oczywiście automatyczną skrzynią biegów. Czy jest pani zadowolona z tego samochodu? Nie zdążyłam się nim jeszcze nacieszyć. I tu właśnie mogę znowu ponarzekać na Zdzisława. To właśnie on namówił mnie na kupno tego właśnie egzemplarza. Od początku były z nim kłopoty. Drgała kierownica, bo koła były krzywe. Ubezpieczenie nie było zapłacone i do tego wszystkiego musiałam pożyczyć pieniądze, aby go kupić. Na początku Opel sprawił mi sporo kłopotów. Często wchodził w tryb awaryjny i nie chciał jechać szybciej niż 60 km na godzinę. Proszę sobie wyobrazić, jak uciążliwa musi być jazda z taką szybkością na autostradzie z Polski do Niemiec i z powrotem. Okazało się, że samochód wyposażony jest w filtr dopalający sadzę w rurze wydechowej, który zapycha się regularnie i powoduje te problemy.
Ile ja się najeździłam do warsztatu, ile wydałam pieniędzy. Kilka razy wypalali filtr i czyścili chemicznie. O mały włos Opel zapaliłby się przy tym wypalaniu. W końcu mechanicy coś tam wycięli, pomajstrowali w komputerze i teraz wreszcie mam święty spokój. Widzę zatem, że marzenia o kabriolecie zamieniała pani na racjonalne wybory samochodów z wielkim bagażnikiem. Czy nadal marzy pani o kabriolecie? Jednak po tej historii z kabrioletem Zdzisława odeszła mi na to ochota. Zaintrygowała mnie pani. Proszę powiedzieć coś więcej. O co chodzi? Proszę pana, pewnego dnia zadzwonił do mnie Zdzisław i powiedział, że za miesiąc wygra w jakimś konkursie niebieski kabriolet. Wysłał mi jego zdjęcia. Zapytał, czy go od niego kupię, bo takie samochody go nie interesują. Powiedział też, że nie będzie go stać na utrzymanie nietypowego pojazdu. Ubawiłam się tą propozycją. Potraktowałam ją pół żartem, pół serio i zgodziłam się kupić samochód, który ma być wkrótce wygrany. Zdzisław tak bardzo był pewien wygranej, że było to wręcz idiotyczne. W tym czasie odbył podróż do Wielkiej Brytanii, gdzie powiedział przebywającym tam moim dzieciom, że ja odkupię samochód, który on wkrótce wygra. Wszyscy patrzyli na niego z niedowierzaniem. Nie wiedzieli, czy mówi prawdę, czy żartuje. Niektórzy za jego plecami zakreślali kółka na głowie. No to już wiem, o co chodzi. Zdzisław faktycznie wygrał ten samochód. Czy sprzedał pani to cudeńko? Nie sprzedał, bo uznał, że chcę mu za mało zapłacić. Ja sobie to bardzo dobrze i korzystnie wyliczyłam. Utratę wartości, podatki i szybką decyzję. On stwierdził, że za rok dostanie więcej niż to, co ja mu od razu oferuję. Podobno, chociaż nie chce mi się w to wierzyć, udała mu się taka transakcja. Ależ on mnie wkurzył. Przecież obiecał mi ten samochód. Potem bezczelnie przyjeżdżał do mnie na różne party i chwalił się otwieraniem metalowo-szklanego dachu przed moimi gośćmi. Nie chciałem czegoś takiego oglądać. Proszę pana, skończmy już ten temat, bo jest dla mnie nieprzyjemny. W takim razie bardzo już pani dziękuję za wywiad i dodam, że przykro mi, iż poruszyłem na koniec wrażliwe struny. No nie jest tak źle. Nie jestem małostkowa. To jest odległa historia. Teraz myślę o zupełnie innych sprawach, bardziej kobiecych i romantycznych.